Do czego wzywa mnie Pan Bóg, jak wypełniać wolę Pana Boga, w jaki sposób każdego dnia postępować jako chrześcijanin. Myślę, że to są pytania, które przynajmniej co jakiś czas powinniśmy sobie w naszym życiu zadać. Takie pytania, które gdzieś powinny się zrodzić. To odwieczne pytanie o to, jak odnaleźć wolę Boga względem mojego życia. I moi drodzy, mówię o tym dlatego, że ta dzisiejsza Ewangelia nie jest tylko po to, żebyśmy się wzruszyli postawą dobrego Samarytanina. Tak naprawdę ta dzisiejsza Ewangelia jest szkołą odkrywania woli Pana Boga w naszym życiu. Ta Ewangelia pokazuje nam, i to słowo dzisiaj pokazuje nam, w jaki sposób mogę szybko i tak naprawdę dość prosto rozpoznać wolę Boga względem mojego życia. W danym miejscu i w danym czasie. Potrzebujemy tak naprawdę dwóch rzeczy. Pierwsza to jest słowo Pana Boga. To jest to słowo, które zawiera w sobie przykazania, a zwłaszcza przykazanie miłości Boga, bliźniego i siebie. Przykazania, słowa samego Boga to jest to, co jest takim najprostszym drogowskazem wtedy, kiedy muszę dokonać wyboru, kiedy staję przed jakimiś trudnościami, kiedy po prostu w jakiś sposób próbuję dobry przeżyć dany dzień. A drugą potrzebnym elementem tego wypełniania woli Pana Boga jest konkretna miłość w danym momencie. Jak mam kogoś, kto choruje w domu, to idę do apteki, żeby mu kupić lekarstwa, to pytam, czy mu ugotować obiad. Jak mam kogoś w sąsiedztwie chorego, to robię tak samo. Może mam kogoś, kto jest przygnębiony, bo nie wie, co ma zrobić w życiu, bo się pogubił, potrzebuje dobrego słowa, dobrej wskazówki, to mogę w każdej chwili mu takiej udzielić. Mogę do niego pójść, mogę go wysłuchać, mogę mu dać trochę czasu. Może widzę, że jest potrzeba zaangażowania się we wspólnotę, w Kościół. Może gdzieś dostrzegam całe mnóstwo różnych spraw, trudności, które trapią ludzi wokół mnie. Nieważne, czy to będzie w domu, w sąsiedztwie, w pracy, na ulicy, w sklepie, w kolejce do kasy. Może trzeba do kogoś zadzwonić, przypomnieć mu, że nie jest sam, że ma obok siebie kogoś jeszcze. Mamy bardzo wiele takich miejsc i momentów, w których możemy odczytać wolę Pana Boga. I czasem jest takie wrażenie, że ta wola Pana Boga to jest coś bardzo trudnego, że to trzeba jakąś szkołę specjalną przejść, żeby umieć rozpoznawać wolę Pana Boga w moim życiu. No wyobraźmy sobie, że ktoś, jutro jest poniedziałek, wstaje, idzie do pracy, spotyka chorego i teraz będzie pięć godzin myślał, jaka jest wola Pana Boga w tym momencie. Mam iść dalej? Mam zawrócić? Mam obejść? Mam pomóc?
To tak nie może działać. To by było bez sensu. Jasne jest, jaka jest wola Pana Boga. Idź i pomóż. Idź i pomóż. Trwa to trzy sekundy, nie pięć godzin. Bardzo szybko można codziennie rozpoznawać wolę Pana Boga w naszym życiu. Trzeba mieć jeszcze tylko w sobie jedną ważną rzecz, która jest u podstaw tych dwóch elementów podejmowania decyzji. To, co jest istotą woli Pana Boga względem każdego człowieka w każdym czasie i w każdym miejscu. Zbawienie. Zbawienie. Moje zbawienie i zbawienie drugiego człowieka. Słowo, które mi daje Pan Bóg i okazję do dawania miłości miłosiernej jest po to, żeby w życiu rodziło się zbawienie. Żeby iść drogą zbawienia. Żeby faktycznie się troszczyć o to zbawienie. Bo czasem trzeba kogoś upomnieć, bo czasem trzeba kogoś pokierować i to też jest forma miłości miłosiernej, bo to też jest troska o zbawienie człowieka. Zachęcam, moi drodzy, do tego, żebyśmy potrafili, naprawdę potrafili każdego dnia podejmować te wezwania Pana Boga do tego, by czynić Jego wolę. Żebyśmy nie próbowali tego za bardzo analizować, żebyśmy się poddawali działaniu Ducha Świętego, żebyśmy od razu mieli w sobie takie, taką gotowość do tego, by faktycznie wypełnić to, do czego mnie w danej sytuacji, w danym momencie wzywa Pan Bóg. Bo nawet jeżeli nam się wydaje, że coś przez to stracimy, bo może się gdzieś spóźnimy, bo może czegoś swojego zaplanowanego nie zrobimy, to tak naprawdę Bóg nam w tym odda. Odda nam, otwierając nas na łaskę zbawienia i być może kogoś jeszcze przy okazji otworzy na tą drogę, która daje wieczność. Niech to słowo w nas pracuje, szukajmy dzisiaj czasu, żeby pomyśleć o tym, na ile w moim życiu odpowiadam na te wezwania Pana Boga i pełnię wolę Bożą. Amen.